Dzisiaj też przyjechaliśmy autem do Królewian i z Królewian już pojedziemy dalej w stronę Żyliny. Spotkaliśmy znowu pociąg z Pragi, który jedzie dalej na wschód w stronę Koszyc. Nad nim widać Szypa, piękna góra Szyp. Takim pociągiem pojedziemy, ale w drugą stronę, w stronę Żyliny. I za chwilę wsiadamy do pociągu naszego ulubionego. Po prawej podziwiamy najwyższe szczyty Małej Fatry Kriwańskiej. Teraz dojeżdżamy do końca autostrady. Tam górą kiedyś będziemy jeździć i będziemy wjeżdżać do tych dziur, które tam widzicie pod lasem. Za chwilę się pokażą jeszcze raz. Tam będą najdłuższe na Słowacji aktualnie tunele, które nam przyspieszą podróż do Bratysławy, Sulowskie Skały. Ale my już wysiedliśmy w przełomie, już właściwie za przełomem Wagu w Małej Fatrze pod ruinami zamku Streczno. Idziemy w górę, tym razem na spacerek, nie tak jak trzy tygodnie temu. Idziemy do rozprawkowego lesa, czyli do bajkowego lasu. To właściwie dla dzieci bardziej wycieczka. Jure, Jurek też chciał tam, ale go nie wpuścili. Powiedzieli, że za stary. Ale dla nas też tam były atrakcje. Restauracja. No a przede wszystkim widoki piękne na przełom Wagu w Małej Fatrze. Teraz widać ruiny zamku, pod którym się przejeżdża dołem drogą i pociągiem. Jakaś mała dziewczynka nie mogła dostać się na leżak. A dołem ciągle przejeżdżają pociągi. W prawo, w lewo co chwilę. Takim będziemy wracać z powrotem do Królewian, a nad nim ruiny zamku Streczno. Za chwilę będzie okazja podziwiać jeszcze ruiny zamku Stary Hrad, który zdobywaliśmy trzy tygodnie temu, ale na razie schodzimy na dół, wsiadamy do pociągu naszego ulubionego do Królewian. To jest pociąg Skalite. On jedzie do Liptowskiego Mikulasza.
I za chwilę przed tunelem będzie piękny widok na przełom Wagu i na ruiny zamku. Zanim wjedziemy do tunelu, pokażą się ruiny zamku Stary Hrad. Patrzcie w lewo do góry tam, o takie oświetlone słońcem, jasne jakby skały. To ruiny zamku Stary Hrad. Przejechaliśmy przez tunel i znowu podziwiamy te dziury, na które czekamy, żebyśmy nimi przejeżdżali szybciej dalej na południe. I już dojeżdżamy do Królewian, widać Szipa i wysiadamy.